Wojciechu, czy uważasz, że warto budować dom w 2023 roku?
Dominiku, uważam, że po pierwsze, jeśli chcemy wybudować dom, jest to naszym marzeniem, jeśli mamy taką możliwość, powinniśmy go zrealizować. Po drugie, na dzień dzisiejszy sytuację mamy taką, że inflacja szaleje, nie wiadomo, czy ona się utrzyma, czy spadnie, czy wzrośnie, więc jeśli mamy pieniądze, na pewno warto jest je wydać na coś, co nam będzie służyć. Dom ewidentnie pozwoli nam mieszkać w ciepłym, bezpiecznym miejscu, pozwoli nam zaoszczędzić na czynszu, na różnego typu opłatach, a jednocześnie pozwoli nam ulutkować kapitał. Tak? Więc jeśli wiemy, że po pierwsze chronimy nasz kapitał, nasz majątek, po drugie być może wartość naszego domu wzrośnie na skutek tego, że wybudujemy go dobrze, po trzecie zrealizujemy marzenie, po czwarte w tym roku, co jest sytuacją nową od kilku lat, mamy sytuację taką, że materiały budowlane znacząco potaniały. I nie wierzę, że przez najbliższe kilka miesięcy wszystko podrożeje, więc warto zacząć budowę domu teraz właśnie też z powodów ekonomicznych, zarówno ceny materiałów, jak i dostępności ekip budowlanych.
Dobrze, Wojciechu, ale mówisz, że ceny materiałów spadają budowlanych, tak?
Znaczy one, przepraszam, że ci przerwę, ale może już nie spadają, natomiast od października zeszłego roku spadały i w mojej ocenie w wielu miejscach osiągnęły minimum.
Więc
I od dwóch, trzech miesięcy nie obserwujemy już pogłębiających się spadków cen, natomiast mamy pewną stałą i jest to poziom cenowy równy mniej więcej poziomowi z 2020 roku powiększonego o inflację, czyli sprzed pandemii, przed tego całego szaleństwa budowlanego, które miało miejsce przez ostatnie 2 lata.
czy uważasz, że materiały budowlane będą w dalszym okresie taniały, czy raczej te ceny utrzymają się?
Moim zdaniem, oczywiście to jest tylko moje oczekiwanie, ceny materiałów pozostaną na względnie stałym poziomie przez najbliższe pół roku do roku, albo inaczej, pozostaną na zbliżonym poziomie tak długo, aż nie potanieje kredyt.
Wojciechu, czy uważasz, że materiały budowlane będą w dalszym ciągu tanieć? Czy te ceny raczej się utrzymają, czy może podrożeją?
No, w mojej ocenie ceny materiałów już spadły, nie spodziewałbym się ich jakby szybkiego wzrostu w krótkim okresie czasu, natomiast w długim okresie czasu na pewno wszyscy ci, którzy odkładali plany związane z budową swojego domu, jak tylko uzyskaną kredyt albo po prostu zaczną bardziej optymistycznie patrzeć na rzeczywistość, będą chcieli się wybudować. I wtedy będziemy mieli z tą samą sytuacją, którą mieliśmy na początku COVID-u, że wszystko gwałtownie podrożeje, bo na dzień dzisiejszy ceny materiałów trzymane są w cuglach, głównie przez to, że sprzedawcy boją się, że nie sprzedają nic, jeśli je podniosą. Natomiast jeśli pojawi się popyt, to prawdopodobnie wszystkie ceny z powrotem wzrosną. Dlatego rok 2023 Dla wszystkich, którzy są w stanie tą budowę domu rozpocząć, moim zdaniem jest bardzo dobrym rokiem, żeby rozpocząć po pierwsze spełnianie marzeń, po drugie inwestycję, jaką jest budowa własnego domu.
Czyli mówisz, że budowa domu jest swojego rodzaju lokatą kapitału, która się zwróci, tak?
Znaczy, nie wiem, czy się zwróci, raczej ja bym potraktował za każdym, no zwróci się w momencie, kiedy ją sprzedamy, tak, na pewno. Natomiast uważam, że budowa domu po pierwsze pozwala nam mieszkać tak, jak chcemy, tam, gdzie chcemy. Po drugie, nawet jeśli spłacamy ten kredyt, to spłacamy ten kredyt na coś, co po spłacie kredytu będzie nasze. Wynajmując lokal, czy mieszkanie, czy dom, nigdy nie pracujemy na to, żeby coś było nasze. I dodatkowo, no, nie mając własnej firmy, czy będąc po prostu normalnym konsumentem, nie możemy zainwestować w maszyny, nie możemy zainwestować w fabrykę, a możemy mądrze w dobrej lokalizacji zbudować nasz pierwszy, drugi, trzeci dom i korzystając z tego, jeśli będzie koniunktura gospodarcza, możemy go z zyskiem po kilku latach sprzedać, a w międzyczasie w nim mieszkać, więc uważam, że jest to na pewno dobra lokata kapitału.
Mhm. A czy to jest dobra lokata kapitału na obecne czasy, kiedy no, mamy taką sytuację gospodarczą, jaką mamy, kiedy w obecnej sytuacji jest wysoka inflacja, tak?
No, ja bym w związku z tym pytaniem, które zadałeś wcześniej, jeśli bardziej prawdopodobne jest to, że materiały budowlane podrożeją niż potanieją, to wartość realna domu może raczej tylko rosnąć. Jeśli dołożymy do tego fakt, że dom związany jest z działką, a działki co do zasady w długim okresie czasu zawsze drożeją, to zabudowana działka co do zasady drożeje, nie tanieje. Dlatego uważam, że jest to lokata kapitału, na którą każdego stać. Nie musimy się znać na giełdzie, opcjach, futuresach, kontraktach terminowych, nie musimy spekulować na walucie, po prostu możemy spełnić swoje marzenie, korzystać z tego na co dzień i jeszcze mieć szansę sprzedać to po wielu latach z zyskiem.